Siema, siemano, z tej strony Chrupek. Dzisiaj gramy TNT Games z Papryka.
Siema. Pamiętajcie, żeby zostawić suba z dzwonem u mnie na kanale.
Łapkę w górę. U mnie subika i z dzwoneczkiem i łapkę w górę. Do niego też dam kanał, link do kanału w opisie, więc możecie tam wbić lajka, w sensie dać mu suba.
Nie, no spadłem. Dzisiaj o 10 u mnie odcinek jest. A w sumie jak ty to dasz po 10, dobra, nic.
No. Tak, zagramy sobie z 4 rundki i pójdziemy otworzyć skrzynkę na Keydropie i to będzie tyle na dziś odcineczka, więc możecie zostawić łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem, to nic, to już mówiłem.
Kurde! Bez montażu oczywiście. Bez montażu oczywiście odcineczek.
Nie, no nie, ja to zmontuję tak pięknie, że ci się aż zachce, nie wiem.
Ja bym się to zmontował, ale mi się nie chce.
Już nie udawaj dobrego.
Nie udaję, tylko mi program do montażu. Ja...
O!
Nie.
Dobrze, że spadłeś, dobrze. Nie, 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 zapomniałem, że karma wraca. Nie, dobra. Ja żyję.
Oj. Złą muzykę sobie włączę.
Nie, dobra, nie, już nie.
Dobra, git jest.
Tak, zagramy jeszcze sobie 3 rundki.
Tak, żeby odcinek był ponad 30-minutowy.
Nie. Otworzymy skrzynę.
Żeby widzowie raz na miesiąc mieli co oglądać. <laughs> Ale nie, serio powiedziałam prawdę, bo ty mało co odcinków stawiasz. Jeden usunąłeś.
No, twoja wina.
Nie moja.
Tak, twoja, mówiłem ci to.
Mam nadzieję, że nie słuchasz tej muzyki, co ja słucham.
Słychać? Nie no, żartuję.
Padłem przez debila.
Podłyszał to dobrze. <laughs>
<clears throat>
Jeszcze dwie rundki. Jakby co, to teraz jak będę włączał Keydropa, to mi się włączy OBS, ale to tam nieważne, to ważniejsze będzie Keydrop, darmowa skrzynka. Jak się coś trafi, to nawet otworzymy Ice Blasta jeszcze. Nawet za złoty 50. <laughs> Gruby hajs.
Papryka by coś mogła mówić.
A ja nie wiem co.
Nie wiem też. Oj, double jumpa użyłem. Hop, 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 hop. Jestem parkour gaming. Tak, nie. No czemu mi tak słabo idzie? Nie, nie. Nie gra. Nie! Żyjesz?
Nie.
Teraz ostatnią rundkę K-drop. Czyżby... Tak. Chrupek. Chyba nas nie wczytało razem, ale trudno.
Mnie wczytał do jakiejś rundy. <clears throat> O, jesteś tu.
Gdzie? No jest, niestety. Znaczy fajnie, że jesteś. Możecie zostawić komentarz. Też jest.
Ale nie musicie.
No nie musicie. Ważniejszy jest subik i łapeczka. Ale
Komentarze dają większe zasięgi niż lajki, ale okej.
nie robię tego dla zasięgów jak ty.
O nie, sam do swojej dziury weszłem, którą zrobiłem.
Kurde. Nie! Co to ma znaczyć wy? Patrzcie, podkopię go. Albo to on nie. Albo nie.
Dobra.
Nie!
Nie, trzymam.
Coś.
Prawie.
No to ma akcję ta jump, nie jump, no double skoki, no. <laughs> Grać papryka umarł. Umarł. Nie, nie! Dobra, nie. To by... Dobra, teraz wchodzimy tutaj, więc widać OBS-a. K-drop.
Kolejny. A, kończysz już odcinek?
Codzienna skrzynia. Jeszcze skrzyneczkę otworzymy. Otwórz, nie jestem robotem. I uwaga.
To jest...
Co trafiłeś?
5 golda. Zawsze to coś.
To ja sobie wczoraj skinka trafiłem wartego 70 groszy.
No, zagramy jeszcze sobie ostatnią rundeczkę, tak na dobre zakończenie, bo myślałem, że na dobre zakończenie coś dobrego trafi się na Keydropie.
Ale zawsze coś.
A tu jednak życie mnie zawiodło. <laughs> Więc trzeba się poratować Minecraftem.
Odcinek za 2 minuty u mnie.
No nie musicie wbić, ale możecie. W sensie za 2 minuty, bo my to nagrywamy 2 minuty przed 10, a u was to będzie już tam na minusie. <laughs> Ja to jestem parkurowcem.
Debilowcem.
But. <laughs>
20 łapek i Chrupek robi nutkę. On obiecuje wam to.
Co ja? Nie, nie. Nie, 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 nie. Ja nie chcę ogłuszać moich oglądatorów.
<laughs>
<laughs> Ale gin szybciej. Czy ty...
A ty już spadłeś?
No, a ty... O, patrzcie, zaobserwujemy sobie. Gdzie ty jesteś?
Na najniższym piętrze.
Czekaj, zaobserwujemy sobie noba, jak go znajdzie. O, tutaj, popatrzcie. Noob pospolity. Ale w miarę mu idzie, kurde, on umie skakać, tak? Oj. Dobrze mu idzie. I uwaga. Kto to wygra? Pewnie spadnie jak najgorszy głupek.
Dobra. 5 osób zostało.
<laughs> Dobra. To by było na tyle. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Więc siemka.